Daniel Majka tym razem na swojej ziemi. Gratulacje.
Dziękuję bardzo, tak to ja.
Ale też krajan, bo można powiedzieć z Gorlic, niedaleko. Pojedynek bardzo, bardzo trudny dla ciebie, czy kategoria wagowa ci największy problem sprawiała, bo jednak walczyłeś wyższej niż zazwyczaj kategorii?
No wiesz co, no sprawa wynikła taka, że ja myślałem, że tu w 7-1 się bije, ja zbijałem wagę i w ogóle do 7-1 się przygotowałem i w środę się dowiedziałem, że jednak 7-5, także no, trochę kilogramów było różnicy między nami, bo ja wniosłem na wagę spory zapas przez to, ale to raczej nie, jedna kategoria wyżej to nie jest aż taka duża różnica chyba na tym poziomie, na takim mistrzowskim to już może bardziej, teraz na razie chyba niezbyt. A czy trudny był taki pojedynek? No każdy pojedynek chcąc nie chcąc jest trudny, bo to presja jest wszystko, trzeba włożyć serce, przygotowania, wysiłek tutaj na ringu zostawić, tak? Ale czy ja wiem, miewałem cięższe walki, że tak powiem, bo w zasadzie byłem do tej walki niesamowicie dobrze przygotowany, tak jak się teraz przygotowywałem, to chyba jeszcze do żadnej innej walki się nie przygotowywałem, bo gdzieś tam w zasadzie robiłem te po dwa treningi dziennie, gdzieś tam od poniedziałku do piątku, jeszcze w sobotę dochodził, czyli to razem wychodzi 11 treningów w tygodniu. Z jednostek treningowych to jest raczej całkiem sporo. No cisnę cały czas, idę do przodu. No, trzeba coś robić, tak? Przez to myślę, że no, nie było aż tak ciężko, jakoś tak mi wychodziło. Jakoś to szło, o.
To zapytam cię tak, bo Szymon Dyl to jest doświadczony rywal mimo wszystko, ma dobre warunki fizyczne, ale jednak ty ostatnio walczyłeś i twoje doświadczenie przeważało w tej walce, bo były też kłopoty i mimo to wyciągałeś się, powiedzmy, po tych niskich kopnięciach gdzieś atakowałeś głowę i to przynosiło skutek. Nawet nie wiem, czy widziałeś, że raz trafiłeś tak na liczenie, żeby pociągnąć dalej temat.
Właśnie, no nie wiem, czemu nie było wtedy liczenia, bo to był przeciwnik upadł. No ale co, no. Nic to nie zmieniło w sumie w werdykcie ani niczym, więc co tu się dużo kłócić. No, wiesz, w zasadzie w doświadczenie to dużo dało w tej walce, tam były takie momenty, gdzie mogłem chyba wykończyć przeciwnika, jednak trochę też tej siły zabrakło, żeby postawić kropkę nad i. Trzeba jeszcze doszlifować niektóre elementy. No ale jestem zadowolony poniekąd, no poniekąd. Myślę, że mogłem więcej poruszać się, więcej chodzić, więcej zachodzić przeciwnika, bo to jest co gdzieś tam zwykle się skupiam na tym i tu trochę mniej było w tej walce tego. Wszystko zawsze jest coś do poprawy, jak się znajdzie i to też w tym chodzi, żeby znaleźć swoje błędy, zanalizować je i poprawiać, tak? Ale no w sumie wyszło dobrze, do przodu.
Komu dedykujesz zwycięstwo? Komu chcesz podziękować?
Przede wszystkim samemu sobie, <laughs> że się chciało ruszyć, nie? O tyle, ile wyrzeczeń zostawiłem za sobą w ostatnich miesiącach, to naprawdę tylko w zasadzie train, sleep, eat, no, train, eat, sleep, repeat w zasadzie było cały czas, więc no tak samo chcę podziękować całemu mojemu sztabowi trenerskiemu, wszystkim, z którymi tam miałem okazję ćwiczyć, trenować, wszystkim chłopakom z klubu trenerom, Rafałowi Dudkowi, Szymonowi Miłkowi, który naprawdę wiele czasu mi poświęcał podczas tych przygotowań. Tak samo mojemu masażyście, fizjoterapeucie Michałowi Wańczykowi, którego pozdrawiam serdecznie, mnie rozgrzewał olejkiem przed walką, też fajny efekt. No i co? No i też podziękować całej mojej rodzinie za wsparcie, wszystkim znajomym, że kibicują, są, też się tym jarają, razem ze mną są w tym wszystkim i no coś pięknego, coś wielkiego.
No i co? Słyszeliście, elokwentny chłopak, Daniel Majka.
Za dużo tlenu się nawdychałem i teraz taka hiperwentylacja, dużo do powiedzenia jest.
Daniel Majka po pokonaniu Szymona Dyla, naprawdę dobra, świetna walka na gali South Battle 5. Zapraszamy na kolejne występy tego chłopaka. Wygrał na KFN-ie, teraz wygrał na South Battle. Nie wiem, gdzie dalej jest jego sufit. Tutaj jest dość niski, ale mam nadzieję, że jak wyjdzie na powierzchnię, to naprawdę zawojuje świat.
Powiem, że nie ma sufitu, będzie tylko coraz lepiej. Dziękuję bardzo, do zobaczenia niebawem.
A na Instagramie Jamajka. <laughs> Dziękuję.
Już zmienione na Daniel Majka.
Już zmienione. O, już zmienione. Daniel Majka, dziękuję.